W dzisiejszym odcinku pójdziemy poszukać morfów Sprunki razem z Liwią i fankami. Widzowie, a wy jeśli chcielibyście być na odcinku, dołączajcie do mojej grupy z Robloxa Team PatiX. Pierwsza linijka w opisie i wam też tutaj wyświetlam. I nagrywamy dzisiaj morfy Sprunki. Może znajdziemy jakiegoś naszego morfa.
Ale nas tu dużo.
No ja bym chciała zobaczyć, jak ja wyglądam jako Sprunki. Ja miałam taki odcinek, ale bym chciała mieć takiego morfa i tak się przybrać w niego i wiesz co, wystąpić tak na odcinku.
Ja też bym chciała zobaczyć.
Fajnie by było, co nie?
No, ja też bym chciała. Ja lubię spranki.
Ja też, a zobacz, jakie tu mamy ekstra, ale on jest za 299 robuxów. Tak dużo, to tyle nie...
Ale drogi.
No, tyle nie wydam. Ten też taki drogi. Ej, te wszystkie, które tutaj są, są za robuxy. Musimy znaleźć jakieś darmowe. Widzę, że tutaj jest zakładka morfy i są bardzo różne, więc może jakieś znajdziemy. No to co? Gdzie idziemy, Liwia? Jak myślisz? Wybierz kierunek.
To może chodźmy od początku, może gdzieś tam są jakieś.
Dobra, to zacznijmy od początku, widzowie, wyklikajcie łapeczkę do góry, a my szukamy pierwszego morfa. La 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 la. O, tutaj, tutaj jest, myślisz?
To jest fioletowy domek. Ej, no!
Jest morf! Mam fioletowego! To teraz Liwia, bo Liwia lubi śpiewać, ona będzie nam wydawać dźwięki <laughs> jakiekolwiek pod te sprunki. Możesz coś zaśpiewać, lala, albo nana, albo jakieś takie swoje, jakieś wersy.
Dobra.
<laughs> Krótkie.
Dobra, uwaga, zamieniam się w niego.
<clears throat> Dobra, zamień się i uwaga, nie wiem, która to ty, ale jest jej bardzo dużo.
Ja skaczę.
No dobra, <laughs> okej, Liwia.
O nie, wszyscy skaczą. Dobra, to ja stanę tu.
O. No, ja chyba a tu jesteś na górze?
Tu, tak.
Dobra, to dawaj, to ty teraz wydawaj dźwięk, Sprunki.
Uwaga. Umc, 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 umc.
<laughs> Fajnie. Ej, teraz będziesz musiała to zapamiętać, bo potem ja sobie wybiorę na przykład fioletowy, potem różowy i tak <laughs> dalej. Będziesz musiała wszystkie te dźwięki wydawać. A tutaj mamy brązowy. Ej, on jest jakby ugryziony.
Ej, jest kolejny.
A ja w ogóle na początku myślałam, że te morfy to są wszystkie tak, wiecie, blisko nas. A to się okazało, że one są po prostu za robuxy i te darmowe to trzeba szukać. A tu mamy różowy na dachu, to jest mój ulubiony. On wydaje taki chórek chyba, nie?
O, a jak wyjść na dach?
Tak mi się coś kojarzy, że on daje taki chórek.
I.
To dawaj, Liwia, zapodaj nam chórek, ale śliczny, jak taki króliczek.
Tak. O, jestem.
O, jesteś?
Dobra, uwaga.
No, dawaj, dawaj.
Zapodaję chórek. Tylko się w niego zmienię.
Ja.
Czekaj. Już.
No. <laughs> O, już mamy dwa dźwięki, ale super, stworzymy swoje własne dźwięki Sprunki i my też będziemy tutaj mieli swojego morfa. Dobra, czy w tym domku już wszystkie mamy? Chyba tak, no to idziemy dalej, jako różowa, jako chórek. Nie będę tego powtarzać, widzowie, nie chcielibyście.
Ja jestem bez mózgu.
Ej, tutaj jest jakiś niebieski, to wygląda jak taki znudzony, jak nuda z Inside Out 2, co nie?
O, no.
Patrz, ja wygląda jak taka nuda, ale nudy, ale stypa, ale tu się nic nie dzieje. A ty nie masz mózgu, ktoś tu nie miał mózgu. Czy tu jest jeszcze jakiś...
To ja byłam, ale się zmieniłam teraz w niebieskiego. A tu w domu coś jest?
Ej, patrz na ten! Co jest? Dlaczego on jest taki smutny i dlaczego on ma na nosie coś? Nie, nie powiem co. Bo mu się chyba coś stało, może on się przewrócił i sobie coś zrobił.
O, biedny, może spadł na nos.
No właśnie. Chodźmy dalej, chodźmy teraz do tego białego domku.
Dobra.
Sprawdźmy sobie, czy o tutaj na łóżku mamy, uwaga, o ten jest z wiadrem na głowie. Ej, ten też wydawał taki dźwięk jakiś śmieszny, ale już nie pamiętam tego dźwięku żadnego, który on... O, coś takiego <laughs> może być, a potem coś ułożymy z tego, jakąś melodię i zaśpiewamy do niej. Gdzie on jest? O, zobaczcie, to jest Brud. Ej, on się nazywa Brud. O nie, jaki biedny. On jest...
Ej, Pati, tam jest jakaś wieża, może w niej będą jakieś morfy.
O, chodźmy do tej wieży właśnie. Może tutaj będą fajne morfy?
Ej, tu jest jakiś zielony klocek. O, i tu w środku jest.
Zielony klocek! O.
Wow.
Co? Ej, to jest taki halloweenowy!
Patrz to. No.
Fajnie wygląda.
Patrz, jak oczy mu się świecą.
Ej, czy ja się zmieniłam w niego? Nie, to jest ten.
Nie, to inny.
To jest ten. Ja!
O, ale nam się oczy świecą, ja.
Ej, widzicie to? Nieźle. I tutaj są nasi widzowie też. Fanka Patty, Sing, jest Anka Smile, jest Nela, jest Zuzia. Wszystkich pozdrawiam. Dzięki, że z nami nagrywacie.
Ej, Patty, mam jeszcze takiego.
Ej, a ten zielony to właściwie to był ten, tak? Nie, to jest, patrz!
Tak.
<gasps> To jest jakiś inny!
No, ja nim właśnie jestem.
To ten żółty! Ej, on jest creepy, taki halloweenowy.
I on robi...
<laughs> Ej, to do niego pasuje, jak na niego patrzę.
<laughs>
Serio, to do niego pasuje. Ale chodź, idziemy, ja chcę znaleźć nasze morfy.
No.
Może gdzieś będą. Fajnie by było znaleźć nasze morfy. W tym domu byliśmy białym? Tu już byliśmy. O nie, ja się pomyliłam, dobra.
Tak. Ej, fontanna! Tu jest jakiś morf.
Fontanna! No, to chodźmy tam. Szybko idziemy do fontanny i znajdźmy jeszcze więcej tych morfów, bo ich jest dużo.
Ej, jeden. I tu na czubku drugi.
O, jaki śmieszny! To wygląda trochę... Nie wiem, jak to wygląda. A ten? O, to jest ten też komputer!
Komputer.
<laughs> Haha, haker.
Pa, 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 pa.
<laughs>
Pa, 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 pa.
Zmieniłem. Ej, ty jak kaczka, jak kaczka.
Pa, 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 pa.
Normalnie brzmisz. To.
No ale taką melodię jak ten komputer.
Komputerek, no on takie wydaje dźwięki. Dobra.
O, to teraz może do tego czerwonego?
Do tego czerwonego, tak, bo my jeszcze w nim nie byliśmy. <laughs> Jak ja idę do niego śmiesznie. <laughs> Czy ja tu wejdę?
O, on ma kapelusik.
Ej, ja nie wejdę jako... Muszę się jako inny zmienić.
Dobra, nie wejdę jako komputer.
Nie wejdziesz? <laughs> Ja weszłam.
Musiałam. Ej, ten jest jak taki szeryf, taki wiesz, taki detektyw trochę mi się kojarzy.
No.
Śmieszny.
Ale ten, co ty masz, to mi się najbardziej na razie podoba.
No mi też najbardziej. Chociaż ten różowy też jest czaderski. Można odblokować wszystkie morfy za 500 robuxów, co? O nie.
O, tu ma zamurowane drzwi.
Jak ja jestem morfem, to widzowie nie wiedzą, że to jestem ja. <laughs> Oni mnie szukają. Oni się pytają, widziałam, gdzie można wejść, <laughs> haha.
Ej, jak ty tam weszłaś? Tam można wejść?
Ej, to za domem jest.
O, ale tu nic nie ma.
Jakiś taki kotek to chyba jest.
O nie!
To do Liwii pasuje.
O nie, nie mogę wyjść!
O nie, nie możesz wyjść? Jak to? Nie.
Dobra, chwila, nałożę tego z wiadrem na głowie. O, już wyszłam.
Nałóż go. Nałóż go, bo ten wszędzie. O, zobacz, ja mam tego takiego kotka, on do ciebie pasuje. Nie wiem, gdzie jesteś, ale ja jestem białym kotem. A ty za co jesteś przebrana? A tu jest jakaś kuleczka.
A ja cię nie widzę, bo ja tutaj obok tego domku są 3 morfy.
<gasps> Ja już idę, bo ja tutaj mam jeszcze jednego. A ty jesteś z wiadrem na głowie, a to jestem ja, kotek.
Tak.
Ejo.
A no masz kotka.
Miau. Miau. Mam kotka. Kotek jest tam, za tym. Za domkiem.
A no już mam.
Jakie tu jeszcze mamy? Mamy... Jeszcze dużo nam brakuje. O nie, musimy się pospieszyć. Idziemy do tego zielonego.
A na choince wzięłaś morfa?
Sprawdźmy. Tak, tą bombeczkę taką to wzięłam. Bombeczkę mam.
Tak, tak.
Idę tutaj zobaczyć jako kotek. Niau. Może tutaj będzie. O, jest morf. Ten to jest jakiś taki ekse, bym powiedziała. Ten jest straszny. A ten wzięłam chyba na fontannie. Dobra, tutaj więcej nie ma. Na dachu też nie ma.
Dobra.
To idę dalej.
O, a na tym dachu byłaś?
Na tym dachu tutaj ty jesteś z tym wiadrem?
Tak, ja jestem z tym wiadrem.
Jak ty tam skoczyłaś?
Nie wiem.
Jak ty tam skoczyłaś?
To chyba moc wiadra.
Chyba... Ja nie mogę jako kot tam skoczyć. A! Weź mi...
O tutaj, na tą barierkę musisz.
Weź...
I tu na róg.
O, jest! Ty mi pomogłaś! Dzięki! A co jest? To jest ten z anteną. <laughs> Śmieszny. Dobra, idę zobaczyć.
Ej, to jakiś wulkan jest.
Ej, tutaj w domku też był! Mam go, takiego robota! A tutaj jest jakiś? Nie ma, to tylko te. Dobra, idziemy dalej.
Idziemy do wulkanu?
Patrzymy. No, idziemy do wulkanu.
O, tu widzę jednego morfa już.
Tam będzie może pewnie jakiś fajny. Ja już widzę, że tam jest jakiś morf. Zielony. Sprawdźmy sobie.
No.
Na razie mi się ten kotek podoba, fajny jest.
<gasps> Ja chcę być tym.
<gasps> Jo, ej, to jest mocne. Mocne to jest, na serio. I teraz...
Mhm.
O, tu mam, dobra, znalazłam. Idę. Wszyscy się za niego prawie, że przebrali, patrzcie.
Tak?
Trzeba dobrze sprawdzić ten cały, bo tutaj jest jeszcze kolejny. Tu jest też morf. Na dole po drugiej stronie jest.
O, idę.
Sprawdzam. <gasps> Ten jest taki mroczny. Przyciemniony troszkę.
O.
Dobra, tutaj po lewej. I tu jest jeszcze tutaj chyba jest.
A tu po boku?
Taki mały? Ej, ja myślałam, że to morf jest, widzisz to?
O, no faktycznie, też bym się nabrała.
Ja specjalnie tam zeszłam, bo myślałam, że tam będzie morf, a to tylko tak było zrobione.
Ale tu u góry pewnie jeszcze jakiś będzie.
Jest, ale jak mamy tam wskoczyć?
Tu jest drabinka.
Aha, dobra. <laughs>
<laughs> Jest.
Jak mamy tam wskoczyć? Ja się zastanawiam.
O nie, spadłam!
Uwaga, wchodzimy! Dobra, tutaj mam.
Uwaga, drzewo idzie po drabinie.
Mam. Mam czarnego i teraz jak tam zeskoczyć niżej? O nie, to...
Opa. O, ja skaczę!
O nie! Nie udało mi się, ja by chyba powinna być... Chyba sobą powinnam być.
Uuu.
Dobra, jestem sobą. I wchodzę do góry. Chcę wskoczyć tam z boku. Mi się uda?
A tam jest jakiś morf?
A, no nie! Tam jest morf na tym. On jest taki jakiś ice, myślę, bo on ma taki kolor.
Ej, Pati, a byłaś w środku tej jaskini?
Nie, a gdzie jest środek jaskini?
Musisz zejść na zewnątrz.
Och, tutaj! Tutaj też jest fajnie.
Ej, tu jest jeden, tu jest drugi morf.
Ale dużo. Ej, ten jest fajny. On z jakimś mózgiem jest w środku.
No.
Ej, muszę go ubrać, żeby zobaczyć.
Ej, no taki halloweenowy. O, tu jest trzeci.
Gdzie jest ten z mózgiem?
O, ten jest straszny.
Szukam tego z mózgiem. Nie mogę go... O, tu jest. Patrzcie na to. Jo, co jest? Jak on tu wygląda? Kolejny. O, ten to jest taki kotek ekse. Dobra, tutaj jest jeszcze jakiś? To jest jakiś dynamit w ogóle. Co tu jest?
Tu jest Pati.
Gdzie ty jesteś? Bo ja nie... O, tu.
Skaczę, jestem takim strasznym.
Czekaj, bo ja tutaj jeszcze znalazłam. Mam tu. Kto mi pomoże wskoczyć?
O, no.
Halo! Pomóżcie mi wskoczyć.
To ja ci pomogę.
Bo mi nie pomagają. O, dobra, jestem. Dziękuję bardzo. Mam.
Proszę.
Mam.
A to ja jestem, zobacz, jaki straszny.
To ty! Jaka straszna antena! Ej, ale fajny morf.
No.
Fajny mega.
<gasps> O ja.
A ten?
To ten straszny królik.
O! Ja cię nie mogę. Ej, co jest? Jaki strasz.
Ej, ten z anteną jest tutaj.
Co?
Ten z anteną jest tutaj.
A ja go chyba wzięłam, albo i nie? Nie wiem. A tutaj nie wchodziłam. Tu nie wchodziłam.
O tu.
Wow, jak tu jest dużo ukryte. Jeszcze pewnie sporo nie znaleźliśmy.
No, dużo tu było morfów.
A gdzieś jeszcze jest jakieś tajne przejście? Tego chyba niebieskiego wzięłam? Czy nie wzięłam? Wzięłam go. Dobra, czyli chyba wszystkie tu znalazłam. Jeszcze jeden tam był u góry. No chyba nie.
To chcemy próbować tam wejść?
Nie, bo mi się nie udało, nie umiem tam wejść.
A może ja ci pomogę? Weź chodź.
No jak? Żebym ja na ciebie wskoczyła, może się wtedy uda.
No.
Czekaj, ja wskakuję.
Gdzie to było? A tutaj, dobra, idę. Idę do ciebie, tylko muszę się odmienić, żeby być normalna. Chyba, co? Ja, tu się nie...
Dobra.
No nie, nie masz szans, jak tam wskoczyć.
A.
Dobra, wchodzę. I teraz tak, ja bym musiała tak... No nie da się, przecież to jest bardzo ciężkie. Chyba że tylko kawałek podejść. Sprawdźmy to. Może komuś się uda.
Ej, chyba że lecąc kliknąć...
Ej, fance się udało, fance się udało. Jest, udało mi się! <laughs> Jestem. Mam, to jest taki czarny. Musisz tak tylko delikatnie wystawać i wtedy już spadniesz, to wtedy od razu strzałkę klikaj. To był tak...
Dobra, przeżyję bez tego. Chodźmy dalej.
Czekaj, ja ci pokażę. To był taki. Poszło to. Ej, to nie był ten. Dlaczego ja kliknęłam?
Ten niebieski?
Ja taki.
O, ale słodki on jest.
No, ale wiesz co, że mi pokazuje na zdjęciu, że on był czarny? Zmieszałam się aż.
Tak?
No, dziwne. O, patrz, ona ma Sonika! Co jest Shin Sonic?
Uuu.
Dobra, ja już nie chcę wiedzieć, gdzie on jest. Ja już mam dość Shin Sonika. Ale sprawdźmy tu jeszcze. Byliśmy w tym domku?
Tym nie.
O nie, ja chyba nie wejdę.
Jakaś litera E, ale tam, czy tam jest jakiś w ogóle morf? Tam nie ma nic.
Z tyłu. Z tyłu jest, widzę.
O, no dobra.
I co to za morf? Ej, ja go mam. Ha, ja już tutaj byłam. Ale tutaj między drzewami musimy jeszcze zobaczyć, dziewczyny.
Uuu. Ej, tu jakiś ten domek jest ukryty.
Opuszczony dom.
I na dachu jest morf.
Widzę właśnie.
O, i w środku.
O! Ciekawe, jaki to jest jakiś czerwony.
O, czerwony tu jest.
O, to jest ten klasyczny. Fajnie, to jest standardowe.
No.
A gdzie jest Shin Sonic? Uwaga.
A tu musimy wejść po drzewie.
No, po drzewie. Albo... O nie! Jak to? O, dobra, mam, jestem, jestem!
Ej, nie mogę tego zdobyć.
I patrz, ona ma słoneczko. Ej, to jest ten zielony klasyczny, super. Tu.
Ej, ja nie mogę go zdobyć.
No, bo może już tutaj byłaś. Albo za dużo znalazłaś.
No nie mam go właśnie.
<laughs> Za dużo znalazłaś. Ej, ale tutaj widzę też. Chodź tutaj, Liwia.
Dobra, idę.
Tu jest żółty i na dachu tego budynku też jest, widzę.
I tu po lewej jest jakiś pomarańczowy.
No, ten żółty wezmę, bo go nie brałam. To jest słoneczko. O, fajnie. Słoneczko mi się podoba. Patrz, pan słońce, <laughs> tak jest napisane. Pan słońce. O, ekstra jest ten morf. Sprunki. A teraz jeszcze ten pomarańczowy weźmy. Uwaga. O, to też jest taki przypominający SmileSlow, trochę bym powiedziała, ten morf.
Co to jest? O. No tak, bo jeszcze pomarańczowy i słuchawki ma.
Tak, ale na tej wieży byliśmy. Ja sobie tak mega oddaliłam kamerę, więc musimy jeszcze tutaj na górę wejść. Na ten budynek.
A tu w środku byłyśmy?
No nie. My tu nie byłyśmy, serio!
O, to tu? Ja, tu jest morf od razu pierwszy.
Serio.
Ole straszny!
Ej, ja też mam fajny. Tu jest na pierwszym miejscu.
Ole straszny morf.
Wow, ale mocny. Ten jest mocny, serio.
I tu jest jakiś czarny.
Jak to wygląda?
A, to komputer!
Jak to wygląda? Ten też, okej, dobra. Wygląda na to, że coraz więcej mamy tych morfów. Okej, idziemy sobie jeszcze dalej, teraz do tej klasy.
O, tu jest, mam żółty.
O, tutaj. A ja mam szary jakiś taki, błękitny. Dobra.
Ciekawe, jak wejść na dach.
No. Okej, chyba wszystkie już... A nie, tu jeszcze.
Tu, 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 tu.
Tu jeszcze. O, żółty, żółty, no. Dobra, to chyba wszystkie znaleźliśmy stąd. Teraz jak wejść na dach?
A jak wejść na dach?
Ulal. Jak ona tam weszła?
Ej, tu po choince!
Po choince?
Z drugiej strony!
Aha, dobra. Oni tak to zrobili nam, proszę państwa. Dobra, uda mi się albo...
Jestem w pieńku!
<laughs> Jestem prawie! O nie, nie daj! <laughs> Nie dam rady!
Dobra, podsadzę cię.
O, prawie, prawie jestem! O nie! <laughs>
O nie!
Ja muszę się odmienić i być sobą.
Ej, utknęłam! Ej, dobra, muszę się odmorfować.
Będzie mi łatwiej. Ej, patrz, od razu łatwiej mi. Trzeba być sobą, wtedy przeskoczysz wszędzie. Uwaga. Tan, tan, tan.
Ej, a jak być sobą?
<gasps> Musisz na tą strzałkę po lewej stronie na dole całkiem obok prezenciku kliknąć.
O!
I jesteś sobą i mam teraz zapomniałam.
Dobra. Ej, no nie, się zaklinowałam w drzewie!
<laughs> Zaraz po ciebie przyjdę.
Pati!
Już idę. <laughs> Już po ciebie idę. Liwia, gdzie ty jesteś?
Ratunku!
<laughs>
Nie mogę wyjść!
<laughs> Czemu ty jesteś w tym drzewie?
Nie mogę wyjść!
Weź kliknij jeszcze raz strzałkę sobie.
No kliknęłam dwa razy nawet.
Albo weź kliknij sobie amorfa, a weź morfa kliknij jakiegoś. <laughs> Ojeju. Jeju, ty musisz już zostać w tym drzewie. Twoim morfem będzie drzewo.
No nie.
Słuchajcie, Liwia będzie w drzewie. Zrobimy jej takiego morfa. A wy napiszcie w komentarzu, ile wam się udało znaleźć morfów. Nam całkiem sporo, są też super, ale niestety nie znalazłam tego tęczowego. Może kilka miejsc ominęliśmy, ale większość znaleźliśmy. Nie mamy tego drzewa znalezione. O nie.
No właśnie.
No to poszukamy jeszcze i w następnym odcinku wam pokażemy. Wbijajcie na grę, bo jest super. No a Liwia zostaje w drzewie. Patrzcie, <laughs> wszyscy chcą jej.
Ja tu zostaję już. Ja nie potrzebuję więcej morfów.
Wszyscy. O nie, <laughs> ja teraz też weszłam w drzewo.
O nie!
<laughs> Nie mogę wyjść!
No to to by było na tyle. <laughs>
Pomocy!